Dzień dobry. Z tej strony Kapibarek.
Dobry wieczór. I hotshot.
Tak jest. Coś tu było? Nie. Dobra, kto staje przy tym?
Na zmianę.
Dobra, ja zacznę. O co tu chodziło?
Układasz puzzle. Ja muszę chronić i siebie, i ciebie.
Że jak to o co tu chodziło? A to, dobra.
Teraz chyba będzie łatwiej, bo wtedy było na hardzie. Panie, pan się nie porywaj z motyką na słońce.
Nie.
Jeszcze coś tu
Ile tego będzie?
trochę. I się pośpiesz, proszę.
Spoko.
No nie. Już udało ci się?
Tak.
Okej. Za pierwszym razem, nieźle.
Łe, ale gówniane sobie zamontowałem.
Mister Żygowina.
Bym sobie tylko zmienił tą na plazmę Kora, tą drugą broń. I idziemy do biczu. Nie, to nie była plazma, była Tesla. Okej. Dobra.
Jezus Maria. Ale się przestraszyłem.
<laughs>
Otwieram sobie windę.
Ale świetnie, jedziemy.
Daleko jeszcze. Tak głęboko?
No, spadamy, no to trochę tak. Chyba już.
Ja chcę jeszcze raz. Ja to mi przypomina propagandę komunistyczną, to.
Co?
O.
No.
Idziemy? Idziemy.
Patrz, kolesiowi się wydaje, że Amerykę odkrył.
A co, że można strzelać tymi, tymi, nie?
No.
Wiesz, próbują przeżyć. Dobra. Od jedynki wiadomo. W jedynce ci nawet pokazywać tego nie musieli.
To już tu, czy jeszcze nie tu? Słyszę dziwną muzyczkę, jakby zaraz na nas coś miało napaść.
Z góry zeskoczy pewnie.
Już będzie to składające się gówno.
Myśmy tu byli przed chwilą? Nie.
Tak, i tu jest właśnie to składające się gówno. Chodź, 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 chodź. Raszuj, chłopie, raszuj.
Wiesz, łatwo ci mówić. Aha, i to jest ten moment, spoko.
Dobra, chodź, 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 tak, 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 chodź, chodź, szybko, zanim wyskoczy.
Uwaga! No jedź dalej.
Tak, no.
O, beach. Czyli, że tu jesteśmy bezpieczni, tak?
Wiesz, nie byłbym tego taki pewien. Zobacz, czy gdzieś są... Nie, nie jesteśmy.
Dobra, idziemy.
Tu nam pewnie wyskoczy, wiedziałem.
I tu jest ten moment. Chodź, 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 szybko, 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 szybko. Jak ja nie lubię tego momentu. Włączę zaraz windę i... Skąd się tu ich tyle nagle wzięło?
I tak jest mniej jak wcześniej, nie?
Bo przechodzimy tam na normalu, nie hardzie. Na hardzie chyba było dwóch.
Nie, myśmy grali na hardzie.
Jest dwóch. Graliśmy wtedy na hardzie, dobrze wiem. I jest i drugi, mówisz masz normalnie. Winda, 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 winda. Jest, jest nasza winda, jest nasz transport. Chodź tu, chłopie, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Idziemy.
Pamiętam, jak sam to przechodziłem.
God, I hate those things. Okay, I made it to the tram. Looks like it stops at the mid and aft station.
The aft station's where the shuttle is parked.
Dobra.
And what about mid station?
Well, that would be the conning tower. Hey, now this is interesting. Records indicate a number of useful tools and salvage were signed out from storage there by a
Chapter 6. 3 żeśmy przeszli.
Pirate Raid.
Lieutenant Tucker Edwards. Could be worth a look.
Thanks. If I check it out, I'll let you know. Isaac out.
Tu wychodzimy, nie? O ile dobrze pamiętam. Coś teraz tu będzie?
Przynajmniej na razie.
Takiego nieśmiertelnego?
Tu będzie ten taki dziwny koleś.
Okej.
Ten taki dziwny koleś, co będzie chciał nas zlikwidować i zostawił pułapkę.
Okay.
Beach.
Jezu, usłyszałem I'm sorry hacker.
Dobra, pieprzenie. Nie wgłębiamy się w fabułę, bo nie wiemy, o co chodzi. Gdzie tu się dalej idzie?
Not as sorry as I am, Commander. If anyone of them jacked up jarheads tries to come for me,
Czyli, że to było niepotrzebne, tak? Co żeśmy tam teraz zrobili?
Właśnie w tym rzecz, że było potrzebne, żeby wziąć access key do tej windy.
A.
I see you. <laughs> Guess you were smart enough to make it past my lockout. You must not be one of those no-neck
Że mu się to chciało.
Dipshits.
But before you go back,
Że temu facetowi się niby chciało to nagrywać wszystko tutaj, te swoje głosy.
All the infected soldiers, they brought them up here for safekeeping. You may think you can put a bullet in my dome, but I've got a ready-made army that says you can't.
Patrzmy na to tak, tylko raz zginąłeś.
Ale co ja?
No.
No jak na razie to tak. Gra mi się przestała ciąć. Kurde, muszę przestać o tym wspominać. Gotowy?
Dawaj. Co się stało? Nie widziałem tego.
And detonate.
Ojej.
Muzyczka jest przynajmniej fajna.
Tak. Mogłem podgłosić.
I nie bij.
Quarantine lockdown. Are you all right?
No, not really. I'm locked in.
Well, there must be an override on one of the walls.
Okay. I look for it as soon as I'm not being stabbed in the face.
Znalazłem
Co?
override.
Świetnie.
Tylko że nie możemy tego na razie użyć. Tu się znając życie któryś zestakował. I dlatego nie chcę iść dalej.
O, zbugowali się?
No, widzisz?
Nie.
Jak ja nienawidziłem tego przechodzić na singlu.
Nie dziwię ci się.
Patrząc z drugiej strony, na singlu w tamtym miejscu z puzzlami nie było tylu tych nekromorfów.
No. Ja myślałem, że to...
Skoro już tu jesteśmy, osłaniaj mnie.
A co chcesz?
Buckle. Edwards has rigged some kind of electrical trap. Looks like a homemade job to short his transmitter.
To było idiotyczne.
Jak jest do dupy, że na końcu się okazuje, że ten koleś jest martwy.
Uważaj.
Go ahead, open it.
Co?
Na podłodze.
A. Open it. Ciekawe, czy on tam był. Hehe. To co? Winda. I tam na górze ktoś nie musiał nic zrobić. Z tego co pamiętam.
Nie, to jeszcze nie to chyba.
Dobra, już po wszystkim. O, to trumna, 3 trumny, 4. Uczcimy to minutą ciszy. Ła! Albo nie.
Co tu?
Aha, to jest to. Idź. Czas zakończyć nasze przygody z Minecraft. JJ Joker. Ciekawe, czy ktoś jeszcze o nim pamięta. Dobra, to sayonara. Żegnasz się?
No, cześć.